Siema, witajcie w kolejnym materiale z serii Mądry dom za grosze. No dzisiaj nie do końca będzie tak za grosze, bo urządzenie, którego będę robił recenzję, no do najtańszych nie należy, ale integruje się z Home Assistantem, więc dalej pozostajemy w tematyce mądrego domu za grosze. A będzie to inteligentny zamek do drzwi. A mówiąc konkretniej, będzie to inteligentny zamek od Gerdy, Gerda tedee, tedee, tedee. W sumie nie do końca wiem, jak wymawia się tą nazwę. Jak próbowałem znaleźć w internecie, to w filmach też wszyscy tego unikają i mówią po prostu inteligentny zamek od Gerdy. Jak to powinno się wymówić, to może piszcie w komentarzach swoje propozycje, bo ja nie mam zielonego pojęcia i zostawiam to Wam. Zapraszam na materiał. To może najpierw zacznę od tego, co mną kierowało, jak wybierałem zamek, bo miałem cztery konkretne wymagania. Pierwsze podstawowe było takie, że ma być mały i niewielki, no bo są rozwiązania inne, ale są duże, wielkie, jakby jakieś takie, no niezgrabne, krótko mówiąc. Drugie wymaganie było takie, że ma być dosyć wytrzymały, no bo mam dwójkę małych brzdąców w domu i na pewno będą próbowali się do niego dobrać. Trzecie wymaganie było takie, że on musi posiadać integrację, żebym mógł to oczywiście sprzężyć z Home Assistantem. No i czwarte, ostatnie, musi być on w miarę szybki, no bo jest trochę tych rozwiązań na rynku, ale one często działają topornie. Z tego co widziałem, ten działa całkiem żwawo, więc mam nadzieję, że tak będzie. To koniec już tego gadania, bo przeczytałem wszystkie kartki z mojego magicznego zeszytu. Rozpakujmy to, zobaczmy, co się kryje w środku, no i co w ogóle mamy w zestawie. To teraz sobie zobaczymy, co dostajemy, jak kupimy pełny zestaw z zamkiem inteligentnym. No oczywiście poza samym zamkiem dostajemy coś więcej, bo dostajemy jeszcze mostek, który służy nam do tego, że możemy sterować zamkiem poprzez internet z każdego miejsca na świecie. Możemy po prostu te drzwi otwierać i zamykać. No i oczywiście dostajemy jeszcze wkładkę, no bo to wymaga specjalnej wkładki do zamka. Ona jest całkiem ciekawa, ale to zaraz Wam pokażę. Teraz sobie otworzymy każdy z poszczególnych elementów. Zaczniemy od wkładki, o której przed chwilą mówiłem. Ona jest naprawdę ciekawa. No oczywiście w pudełku wita nas papierologia, jakaś ulotka, instrukcja z kartą kodową, jakbyśmy chcieli sobie dorobić klucze, no bo oczywiście tu są też fizyczne klucze. No jak widzicie, w zestawie mamy klucze. Oczywiście no, naszą wkładkę. Ona z tej strony ma bolec, na którym będziemy montowali nasz inteligentny zamek. Z tej strony wejście na klasyczne klucze. I co ciekawe, widzicie ten złoty element. Tutaj w zestawie mamy jeszcze dwa takie elementy. One służą do tego, że możemy regulować długość wkładki, żeby dopasowywać ją do różnych drzwi. No jest to naprawdę spoko rozwiązanie. Tutaj są jeszcze dwa takie malutkie elemenciki, które do tego służą, bo jak wydłużymy wkładkę, no to w środek musimy zainstalować takie trzpienie, no takie powiedzmy przedłużki albo jakieś wzmocnienia. No w zestawie oczywiście mamy jeszcze śrubę montażową, no i imbus, żeby to wszystko poskręcać. Teraz sprawdźmy sobie, co kryje pudełko z mostkiem. Tutaj tak naprawdę wiele nie będzie.
No bo z punktu widzenia użytkownika jest to dość proste urządzenie. No klasycznie wita nas instrukcja i oczywiście też ulotka. No i mamy mostek i zasilacz. Jego podłączenie jest dosyć ciekawe, bo jak zobaczycie sobie na mostek, to tutaj z tyłu jest miejsce dokładnie na tą kostkę zasilającą. Ona jest łudząco podobna do tych, które Apple kiedyś dokładał do iPhone'ów, wygląda wręcz identycznie. No i podłączenie tego jest bardzo cwane. Po prostu wtykamy kostkę zasilającą w nasz mostek, więc nie mamy żadnego kabelka łączącego i to wtykamy sobie w gniazdko i to sobie jest tam, żyje i działa. I jeszcze taka jedna ciekawostka odnośnie tego mostka. W razie jak on by stracił zasilanie albo by padło Wam Wi-Fi, no to zamek tak naprawdę dalej będzie działał, no bo można się z nim połączyć poprzez Bluetooth. I grande finale, zamek inteligentny we własnej osobie, więc sprawdźmy, co kryje opakowanie. Tutaj w środku pewnie też klasycznie przywita nas jakaś papierologia. A nie, jednak przywita nas coś innego. Koperta. O, to mi się podoba. Sprawdźmy, co się kryje. Aha, w środku kryje się po prostu imbus do montażu. Tutaj mamy ulotkę, jak we wszystkich poprzednich opakowaniach. Tutaj mamy papierek. Z drugiej strony powinien być kodzik, żeby dodać zamek do HomeKita, czego oczywiście Wam też nie pokażę. Tutaj mamy instrukcję i ona też na tyle powinna mieć klucz do aktywacji zamka. No i mamy tutaj już sam zamek. Urządzenie prezentuje się tak, no wygląda dosyć prosto, małe i schludne, takie miało być. Po prostu wygląda jak gałka do drzwi. Jedyne, co można zauważyć, no to tutaj jest port ładowania, bo urządzenie czasem trzeba będzie naładować. Ponoć za często nie domaga się o ładowanie, no ale to sprawdzimy. No, napis z nazwą, no i dioda sygnalizująca stan. Co mamy jeszcze w opakowaniu? W opakowaniu jeszcze mamy kabel zasilający, który, no powiem Wam, jest bardzo ciekawy. No, na pierwszy rzut oka nie wygląda na nic nadzwyczajnego, ale końcówka tego kabla jest magnetyczna. I to jest świetne, bo możemy samą tą końcóweczkę po prostu wetknąć sobie w nasz zamek i ona sobie tutaj jest i żyje. I to jest mega fajne, bo potem jak będziemy chcieli ładować, to po prostu magnetycznie przyklejamy sobie końcóweczkę tego kabla i to się ładuje. Nie trzeba za każdym razem wtykać, podłączać i może z czasem po prostu zużyć albo zniszczyć to gniazdo. No, rozwiązanie naprawdę fajne i no, moim zdaniem poprawiające mega żywotność. Zobaczymy też, jak często trzeba będzie to ładować. No nic, no to tak naprawdę Z tego, co znajduje się w pudełkach, to wszystko. Skoro omówiliśmy sobie już wszystkie elementy i wiemy, co znajduje się w zestawie, no to nie zostaje mi nic innego, jak to po prostu zamontować, skonfigurować, zintegrować z Home Assistantem, no i zacząć testować, bo na jakiejś podstawie muszę Wam przedstawić swoją rzetelną opinię na temat tego produktu. To jedziemy z montażem. Montaż zamka muszę tak naprawdę zacząć od demontażu starej wkładki. Na szczęście już kiedyś ją wyciągałem, więc nie powinienem mieć problemu. Jak ją będę miał na wierzchu, no to porównam sobie rozmiary, czy tutaj będę musiał podokładać te elementy regulujące długość wkładki, które wcześniej Wam pokazywałem. Założę to, no i tak naprawdę połowa pracy będzie już za nami. Jak widzieliście, demontaż wkładki przebiegł bez najmniejszych problemów, więc teraz sobie otworzymy nową i zobaczymy, czy zgadzają nam się rozmiary, czy trzeba będzie to regulować. No mam nadzieję, że nie, bo szczerze mówiąc średnio mam na to ochotę, no ale przekonajmy się. Nowa, stara i jest ekstra. Wymiary zgadzają się perfekcyjnie, długość jest dokładnie ta sama, więc nie trzeba będzie tego regulować przez wymianę bądź dokładanie tych elementów. Zakładamy nową wkładkę. Wkładka za mną już wymieniona, montaż przebiegł no zaskakująco gładko, więc teraz tak naprawdę już czas na nasz zamek, którego montaż jest banalnie prosty, z tego względu, że to jest po prostu jedna śruba imbusowa. Jak widzicie za mną, zamek został już zamontowany, no montaż był banalnie prosty, naprawdę nic skomplikowanego, więc każdy sobie powinien z tym poradzić, nawet jeżeli ma dwie lewe ręce. Pozostał mi ostatni element do montażu, czyli mostek. No tutaj podłączenie tego to już jest naprawdę żadna filozofia, bo po prostu trzeba to wetknąć do gniazdka. Został nam ostatni krok przed uruchomieniem zamka, czyli jego konfiguracja i kalibracja. W tym celu będziemy potrzebowali trzech rzeczy. Pierwsza to telefon z zainstalowaną aplikacją do zamka, a pozostałe dwie to instrukcje od mostka i od zamka, bo one z tyłu mają QR kody, które będą nam potrzebne, żeby to wszystko skonfigurować i ze sobą połączyć. Aplikacja ma naprawdę fajny konfigurator, który poprowadzi nas za rączkę, więc lecimy z konfiguracją. Konfiguracja zaczyna się od wyboru rodzaju urządzenia. Ja najpierw dodaję sobie mostek, więc aplikacja prosi mnie o QR kod mostka. On jest na tyle instrukcji, ale też jest na samym urządzeniu, więc w razie jakbyście zgubili instrukcję, nie będzie to jakiś wielki problem. Kiedy wszystko się połączy z urządzeniem i urządzenie zostanie zainicjalizowane, ono poprosi nas o dostęp do Wi-Fi, więc trzeba będzie wybrać sieć Wi-Fi i podać do niej hasło, żeby to mogło się ze sobą połączyć, no bo to wiadomo daje nam dostęp Z każdego miejsca na świecie. Kiedy się ze sobą połączy i wszystko będzie poprawnie skonfigurowane, no to dostaniemy gratulacje i przechodzimy do dodania już naszego zamka. Więc wybieramy opcję z menu Dodaj nowe urządzenie, wybieramy zamek, no i tak samo jesteśmy proszeni o QR kod, który znajduje się na instrukcji, no ale też oczywiście na samym zamku. Wszystko się weryfikuje, łączy się, w trakcie też połączy się od razu z mostkiem i się z nim sparuje. I kiedy to się zadzieje, kolejnym krokiem będzie kalibracja. Ona składa się z trzech pytań. Pierwsze to jest, czy zamek jest w ogóle już zamontowany na drzwiach. No klikamy oczywiście, że tak. No i tak, musimy przekręcić zamek w pozycję zamkniętą, kliknąć, że to zrobiliśmy, potem w pozycję otwartą, klikamy, że to zrobiliśmy. No i ostatnie dodatkowe pytanie, czy chcemy, aby odciągało nam zapadkę, czyli to, jak zamek się otworzy, czy jeszcze wykonywałby taki ruch, powiedzmy, naciśnięcia klamki, że po prostu tylko pchniemy drzwi i one już się przed nami otworzą bez naciskania klamki. Odpowiadamy tak lub nie, zależy kto co woli. No i tutaj mamy etap, na którym możemy nadać nazwę urządzenia. No ja sobie to nazwałem po prostu drzwi wejściowe i co jest fajne, możemy to dodać do HomeKita, więc ja od razu sobie to dodaję do HomeKita, żeby już mieć w moim mądrym Apple'owym domu. Wybieram miejsce, nadaję kolejną nazwę, bo to są jakby niezależne środowiska, tutaj osobno musimy nadać nazwę i koniec. Mamy już działający zamek, jesteśmy w stanie go otwierać, zamykać z poziomu aplikacji i tak samo z poziomu domu na urządzeniach Apple'owych. Z poziomu aplikacji wygląda to tak, interfejs jest bardzo czysty i przejrzysty, mamy dwa guziczki, zamknij, otwórz, w tym momencie jakby aktywne jest tylko zamknij, ze względu, że ikona stanu nam pokazuje, że zamek jest otwarty, więc klikam sobie zamknij. Dzieje się to tak naprawdę natychmiast, działa to bardzo szybko i sprawnie. Tutaj jeszcze dostałem powiadomienie z Apple'owego HomeKita, no bo zamek oczywiście dodał się nam do HomeKita, więc tutaj jeszcze lecą te powiadomienia, muszę to skonfigurować. Możemy nim sterować z poziomu aplikacji, ale nie ma też problemu, żeby sterować nim ręcznie. I te stany też się aktualizują. W tym momencie jest zamknięty, więc sobie go otworzę. I mamy zaktualizowany stan, że zamek został otwarty, więc ponownie go sobie po prostu zamknę. I jeżeli go otwieramy z zewnątrz kluczem, to też te stany będą się aktualizowały i nie ma problemu, żeby to sobie tak działało. Nie musimy koniecznie korzystać z aplikacji, możemy korzystać z tamtej strony kluczem albo aplikacją, no jak nam wygodnie. Obie możliwości są cały czas jakby w pełni dozwolone i w żaden sposób siebie nie wykluczają. Jeszcze jedna rzecz, którą prawie pominąłem, to ten zamek ma tutaj przycisk i tym przyciskiem możemy nim sterować. Jak go klikniemy, no to zamek wykona odwrotną funkcję. Jeżeli jest zamknięty, no to się otworzy, jeżeli jest otwarty, to się zamknie.
Skoro mamy już skonfigurowany i skalibrowany zamek, no to pozostał nam ostatni element, który Wam obiecałem, czyli integracja z Home Assistantem. Ona jest dosyć prosta, choć wymaga lekkich haksów, bo musimy skorzystać tutaj z zewnętrznych komponentów. Na szczęście ktoś zrobił większość roboty za nas, więc kod jest napisany, nie trzeba będzie tego robić, trzeba będzie go tylko dodać. Komponent to tedee Lock od użytkownika Jorek65. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Jedna rzecz, którą musimy zrobić, ona też oczywiście jest tutaj opisana w opisie do tego komponentu, to musimy mieć zainstalowanego w Home Assistancie HACS-a. Ja już to mam zrobione, więc nie będę Wam pokazywał, jak to się robi. W instrukcji też jest to opisane, jeżeli ktoś by nie miał, to naprawdę nic strasznego. Jak mamy Home Assistanta z HACS-em, no to teraz musimy dodać integrację do tedee, no i ten nasz komponent. To jest bardzo proste, wchodzimy w HACS-a, klikamy integrację. Ja już mam tutaj dodaną, nie chciałem jej usuwać, bo sobie wcześniej testowałem, ale robi się to tak, że klikamy tutaj przycisk przeglądaj i pobieraj repozytoria. I wpisujemy po prostu tedee. Mi teraz nie wyświetli, no bo on już jest u mnie, to repozytorium jest u mnie już dodane. Wam się tutaj pojawi normalnie wpis tedee i będzie takie logo jak na opakowaniu zamka. Klikamy sobie po prostu dodaj. Po tej akcji trzeba będzie zrestartować Home Assistanta. On sam o to poprosi, wszystko się doda i zaktualizuje. No i tak naprawdę jesteśmy gotowi do działania, więc kolejnym krokiem jest wejście w ustawienia. No i już musimy się zintegrować bezpośrednio z naszym zamkiem, więc po wejściu w ustawienia wchodzimy w integrację i dodaj nową integrację. I tutaj już na liście wyszukiwania będzie apka do zamka. Jak widzicie jest, klikam i ona nas poprosi o klucz, bo musimy wygenerować klucz dla naszego zamka, żeby to było w stanie ze sobą rozmawiać, no bo oczywiście jest to zabezpieczone, więc należy się zalogować na portal tedee.com. Logujemy się tutaj hasłem i użytkownikiem, jaki mamy w aplikacji, bo to jest dokładnie to samo konto. No i tutaj musimy dodać klucz, więc w górnym prawym rogu klikamy sobie menu i osobisty klucz dostępu. Ja już jeden mam, w sumie usunę go. I dodajemy, klikamy przycisk dodaj klucz. Tutaj ważne są dwie rzeczy. Pierwsza to uprawnienia musimy nadać. Dla urządzeń musi to być odczyt, dla operacji zamek. Z uprawnień to jest tyle. Oczywiście jakąś nazwę sobie nadajmy. Ja nadam tak jak wcześniej miałem Home Assistant. Tu jest czas, po jakim zamek wygaśnie. Znaczy zamek, klucz wygaśnie. Więc ja ustawiłem na własny, żeby mi to nie wygasło. Tutaj jeszcze zmienię sobie też datę na parę lat do przodu, żeby wszystko było jak należy. No i tyle. Klikamy dodaj klucz. Pokazuje nam się tutaj ten klucz. Kopiujemy go I po prostu wklejamy go w Home Assistancie. Klikamy zatwierdź. Utworzono konfigurację dla tedee. Wybieramy obszar, w którym chcemy to dodać. Ja sobie to dodam w korytarzu i klikamy zakończ. Jak widzicie, tutaj już jest jedno urządzenie i jedna encja, więc jesteśmy w stanie dodać to do panelu i sobie tym sterować. Klikam przegląd i sobie tutaj dodam na moim dashboardzie. Klikamy dodaj kartę, no i tutaj wyszukujemy według encji. Wpisujemy lock i jak widzimy, mamy wpis odnośnie naszego zamka. On się zaczyna od lock, bo to jest rodzaj encji lock, czyli zamek, i nazwa drzwi wejściowe, bo nazwa została pobrana z portalu tedee. I tutaj jak sobie podejrzymy, no to już widzimy, jaki jest stan zamka, możemy go zablokować, odblokować, w sensie otworzyć, zamknąć, podejrzeć jakieś jego atrybuty. To nas tak naprawdę no nie za bardzo interesuje na tym etapie, bo nas interesuje to, żeby sobie dodać to do widoku i po prostu klikać. Więc wybieramy na liście naszą encję, klikamy kontynuuj i już Home Assistant sam wybiera nam rodzaj sterowania, jaki byłby najlepszy dla tego rodzaju urządzenia. Go sobie możecie zmienić, jeżeli chcecie. Mi on w zupełności odpowiada, więc klikam dodaj do dashboarda i powinien się pojawić. I jest. I mamy drzwi wejściowe, stan otwarty, klikamy zablokuj. Słyszę, że zamek zapracował, drzwi się zamknęły, nawet mój pies zaczął ujadać. Stan za chwilkę się zaktualizuje, bo tutaj z Home Assistantem to ma delikatnego laga. O, widać, że jest kłódeczka zamknięta, przycisk też się zmienił na odblokuj, więc mogę sobie go też otworzyć. Otwieram, pies znowu zaczyna ujadać, więc słyszę, że zamek się otwiera. Stan się za sekundkę zaktualizuje. No i to tak naprawdę by było na tyle z integracji z Home Assistantem. Więc teraz już jak mamy wszystko skonfigurowane, skalibrowane, uruchomione, wszystko działa i jest tak, jak być powinno, jest zintegrowane z Home Assistantem, no to teraz przechodzę do testów, bo w sumie tak naprawdę to najbardziej będzie Was interesowało, jaka jest moja opinia na temat tego urządzenia, no i jak ono się tak naprawdę sprawuje. Więc teraz rozpoczynamy testy.
One week later.
No dobra, potestowałem urządzenie ponad tydzień, no i mogę już co nieco o nim poopowiadać. I mam jedno, ale to jedno naprawdę duże wow. Mam tutaj telefon jako ściągę i w momencie, jak podłączałem i konfigurowałem ten zamek, pokazywał, że ma 60% baterii. Jak Wam mówiłem wcześniej, no z tego co mi wiadomo, ponoć nie domaga się za często o ładowanie. No i kurczę, jeżeli to, co pokazuje aplikacja, jest prawdą, no to naprawdę nie będzie domagał się za często, bo jak zaczynałem, a używałem go dosyć intensywnie, miał 60%, teraz ma 59%. No nie wiem, albo ta aplikacja kłamie, albo jeżeli tak jest faktycznie, no to naprawdę wow. I jak na pewno pamiętacie, na początku mówiłem, że mam 4 wymagania co do tego zamka i wydaje mi się, że spełnił je wszystkie. Pierwsze jest niewielki, no to już było widać, więc tutaj jakby żadne zaskoczenie. Drugie jest szybki. No naprawdę, jak sami teraz zobaczycie, Otwiera się i zamyka no naprawdę szybko. Tutaj też nie ma się do czego przyczepić. Trzecia rzecz, jest odporny. No mój starszy syn dwa razy już się na nim zawiesił, więc jakby wydaje mi się, że jak na razie daje radę. Jeżeli wytrzyma kolejne razy, to naprawdę wymóg jest w pełni spełniony. No i czwarty, ostatni, musi posiadać integrację. Ma, działa, jak sami widzieliście, jakby też spełnione w 100%, integracja z HomeKitem, z Home Assistantem. Dla mnie bomba. Przejdźmy teraz do funkcjonalności. Za ściągę posłuży mi telefon, będę o nich mówił po prostu po kolei, tak jak występują w aplikacji. No i jakie są moje odczucia co do tych funkcjonalności. Pierwsza to autozamykanie. Polega ona na tym, że jak otworzymy sobie zamek, to po zadanym czasie on się sam automatycznie zamknie. Wydaje mi się, że w mieszkaniu to ma troszkę średnie zastosowanie, no bo tak jak u nas w ciągu dnia drzwi są tak naprawdę zawsze otwarte, bo ktoś przyjdzie, ktoś wyjdzie. Na pewno są przypadki, gdzie ktoś chce, żeby te drzwi się autozamykały, jednak wydaje mi się, że to jest taki dodatkowy bajer dla tej niewielkiej grupy, która chce mieć zawsze drzwi zamknięte. Ta funkcjonalność ma jednak jedną super podfunkcję. Chodzi o domykanie niedomkniętego zamka. Polega to na tym, że jak nie dokręcicie zamka do końca, to po zadanym czasie on się zamknie. I to jest naprawdę ekstra, no bo czasem roztargnieni, czy na przykład wchodzi się z dzieciakami, się tego nie dokręci, więc to się samo domknie automatycznie i to jest super, naprawdę. Kolejna funkcjonalność to autootwieranie. Ona polega na tym, że jak zbliżymy się do domu, no to drzwi same się nam otworzą. Niby fajnie, ale jednak musimy mieć zawsze w telefonie włączoną lokalizację i do tego Bluetooth. Więc jakby w przypadku zamka ten Bluetooth będziemy mieli, no lokalizację nie zawsze chcemy mieć. Ale w moim przypadku miało to jeden poważny problem, bo ja mieszkam na parterze i bezpośrednio pod moim mieszkaniem mam miejsce w hali garażowej. Więc jak wjeżdżałem do garażu, zamek mi się już zaczynał otwierać. No i to było troszkę średnie, bo zanim ja dojdę do domu, to mija 2-3 minuty. Więc tutaj jakby czułem się tak troszkę niepewnie co do tej funkcjonalności. Myślę, że w przypadku domu jednorodzinnego ona sprawdzi się świetnie. W przypadku mieszkania jeszcze ulokowanego tak jak moje względem garażu, no to jednak się to nie sprawdziło, ale funkcjonalność jest bardzo fajna. Kolejna funkcja to odciąganie zapadki. Polega to na tym, że jak otwiera się zamek, to on odkręci się do samego końca, że wiecie, zadziała tak, jakbyśmy wcisnęli klamkę i musimy tylko popchnąć drzwi. No jest, działa fajnie, jakby tu też ekstra, w zależności od preferencji. W przypadku jak wchodzi się do domu z siatami zakupów i jeszcze z dzieckiem pod pachę, to naprawdę mistrzostwo świata, bo tylko sobie klikniemy, czy powiemy do zegarka, bo otwieranie przez rozmawianie do zegarka, czy do urządzenia poprzez Siri czy Google Assistanta też działa świetnie. Hey Siri, open door.
No i ostatnia funkcjonalność tego zamka, a raczej przycisku, który znajduje się na tym zamku, który służy nam, no wiecie, jak zamknięty, to wciśniemy i się otworzy, jak otwarty i wciśniemy, no to się zamknie. Ale ma jeszcze jedną funkcję. Jak go się przytrzyma, to można zaprogramować to, że po zadanym czasie on się obróci. I to jest naprawdę mistrzostwo świata. Używam tego za każdym razem teraz, jak wychodzę z domu. Nie muszę wyciągać kluczy, biorę to, co mam do wzięcia w ręce, naciskam sobie, przytrzymuję, zapala się dioda, wychodzę, zamykam za sobą drzwi, już nic nie robię i zamek automatycznie po 16 sekundach, bo sobie tak ustawiłem, dla mnie to był optymalny czas, się zamyka. No mistrzostwo świata, po prostu killer feature tego urządzenia. Tak gadam i gadam, ale mam wrażenie, że trochę pomijam tę taką podstawową funkcjonalność tego zamka, czyli otwieranie z poziomu aplikacji, które działa bardzo dobrze, no i będzie działać nawet jak nie będzie prądu, czy nie będzie Wi-Fi, no bo jak nie będzie prądu, no to zamkowi nic po prostu to nie robi, bo on ma swoje zasilanie akumulatorowe, a jeżeli nie będzie działał mostek, no to tak naprawdę zamek połączy nam się poprzez Bluetooth, więc telefonem zawsze go sobie otworzymy, nawet jak nie będzie prądu, nie będzie Wi-Fi, zamek sobie otworzymy i nie będzie najmniejszego problemu. A jeżeli będzie taki problem, że się zamek rozładował, no to zawsze zostają nam klucze, bo w takim działaniu fizycznym on się niczym nie różni od zwykłego zamka. Jakby się nam na przykład rozładował albo nie daj Bóg zepsuł, to i tak zawsze możemy go otworzyć kluczem albo po prostu nim obracając, bo on działa jak zwykła wkładka, jak zwykły zamek, taki zupełnie analogowy, nieinteligentny. Ale żeby nie było tak słodko, no to zamek też ma swoje wady. W moim przypadku ona nie jest jakaś wielka, ale dosyć denerwująca. Polega ona na tym, że zamek jest dłuższy niż klamka, która wystaje z drzwi. I jak otworzę drzwi, które uderzą o ścianę, no to jak widzieliście, zamek sam zaczyna pracować. No i potem ja ciągnę za te drzwi, które mi się odbijają od futryny, bo te rygle walą o nią i wiadomo, no nie da się zamknąć drzwi, muszę otworzyć zamek, zamknąć drzwi, zamknąć dopiero zamek. No jest to dość irytujące. Druga rzecz, może nie jest to wada, ale raczej brak funkcjonalności, a raczej brak elementu bym powiedział, bo przydałby się do tego jakiś kontraktron, który by nam wykrywał, czy mamy zamknięte drzwi, czy otwarte, właśnie żeby ten zamek wtedy pracował, bądź nie. No po prostu byłoby to ekstra, żeby nie było sytuacji, że właśnie uderzyłem tymi drzwiami, zamek mi się otworzył, ja chcę zamknąć, one walą o tą futrynę i dzieje się zamieszanie. Ale też druga rzecz taka, żeby wykrywało nam wtedy, czy mamy drzwi zamknięte, tak? Bo mogłoby być tak, że nie wiem, nie domknęliśmy drzwi, wyszliśmy, one tam zostały uchylone, zamek się zamknął, w aplikacji widzimy, no mamy drzwi zamknięte, ale de facto są one otwarte, tylko zamek jest zamknięty, tak? Więc to taki mały dodatek, który naprawdę mógłby rozwinąć dosyć mocno to urządzenie i byłoby to naprawdę ekstra. A jeszcze jakby się to dało zintegrować z resztą integracji, tak jak z Home Assistantem, że poza stanem zamka wiedzielibyśmy, czy drzwi są domknięte, Rakieta. No to po prostu by było ekstra i myślę, że to by był taki argument, który by przekonał wielu tych, którzy są na granicy albo którzy nie są przekonani do tego urządzenia. No i w testach też dowiedziałem się, dlaczego końcóweczka tego kabla jest magnetyczna. No chodzi o to, tak jak Wam mówiłem na początku, że podejrzewam dlatego, żeby nie uszkodzić gniazda, żeby się tam po prostu nie wyrobiło, jak to się za często podłącza czy cokolwiek. Nie, nie o to chodzi. Jakby chodzi o to, że jak macie zamknięte drzwi i podłączycie sobie gdzieś tam ładowarkę, podłączycie ten kabel do zamka i on będzie wetknięty i powiedzmy kabel będzie napięty, nawet jak nie będzie napięty, a ktoś wejdzie z drugiej strony, no to w normalnym przypadku po prostu wyrwałby Wam kabel z gniazda, prawdopodobnie je uszkodzając. A tutaj odłączy się magnesik, nikomu nie stanie się krzywda, magnesik podłączy się z powrotem i będzie ładowało się dalej. Wszyscy będą cali, nie będzie żadnych szkód. No rozwiązanie po prostu genialne w swojej prostocie. Czy polecam ten sprzęt i czy zakupiłbym go jeszcze? No w moim przypadku odpowiadam tak, jak najbardziej. No cena tutaj trochę robi robotę, no bo najtaniej nie jest, no ale z drugiej strony sprzęt jest dobry i działa naprawdę dobrze. Bo ja tak naprawdę już nie używam w ogóle kluczy fizycznych od domu. Gdyby nie to, że mam przy nich pilota od bramy garażowej, no to w ogóle bym ich nie używał, bo otwieram drzwi głównie gadając do zegarka albo klikając sobie telefonem, tak samo je zamykam, więc sprzęt sprawdza się wyśmienicie. Jeszcze jak będę miał chwilę wolnego czasu i porobię sobie automatyzację, że jak wracam do domu i zamek się otwiera, to zapalają mi się jakieś tam światła, to już naprawdę będzie bomba. Możliwości integracyjne tego sprzętu też są naprawdę mega, więc jak będę miał chwilę wolnego czasu i porobię sobie automatyzację, że będzie wykrywało mi w końcu poprawnie, że wróciłem do domu, a nie, że wjechałem do garażu, teraz już będzie wiedział, że jestem w domu, bo otworzyłem drzwi, no to już będzie naprawdę hipermachina i taka wisienka na torcie mojego inteligentnego domu. I jeszcze jedna ważna rzecz dla osób, które nie mają inteligentnego domu, do tego sprzętu nie jest nam potrzebny inteligentny dom, bo ma jeszcze jedną ważną funkcjonalność. Możemy udzielać komuś zdalnego dostępu do swojego mieszkania. Tak? Na przykład mamy sąsiadów, którzy mają klucz nasz, a my gdzieś wyjechaliśmy, a może być tak, że ich też nie będzie i będzie potrzeba, żeby inny sąsiad wszedł do waszego mieszkania, no to po prostu możecie mu udzielić dostępu albo po prostu otworzyć zdalnie mieszkanie, żeby wszedł i tam, nie wiem, ogarnął, bo ktoś z góry was zalewa. Więc to też jest naprawdę bardzo istotna funkcja tego urządzenia, która tak naprawdę nigdzie nie jest wymieniona, a potrafi naprawdę dużo uratować. No ale finalna decyzja na temat tego urządzenia, czy ono w ogóle Wam się podoba, czy jest Wam potrzebne, należy do Was. Ja wyraziłem tylko swoją opinię, opisałem, co ono potrafi i tyle. Kończę już swoją paplaninę. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało walcie w sekcji komentarzy pod filmem, praktycznie zawsze odpowiadam. Jeżeli materiał Wam się podobał, no to zostawcie kciuka w górę albo napiszcie komentarz, że Wam się podobało, to zawsze jakoś odrobinę motywuje. No i to by było na tyle. Dzięki, do zobaczenia, cześć!